Cześć, witajcie, tu kanał Przy Lesie. Tak jak obiecałam w ostatnim komentarzu, będziemy dzisiaj czyścić piec i postaram się odpowiedzieć na niektóre pytania, które ostatnio się pojawiły. Dzięki za subskrypcję, dzięki bardzo za lajki. Nie przedłużając wstępu, zaczynamy robotę. Także wyłączymy sobie tutaj piec. Przepraszam, kocioł. Tak jest, ostatnio dostałam dużo komentarzy, że nie piec, tylko kocioł. Tak, jasne, zdaję sobie z tego sprawę, ale to jest przyzwyczajenie jeszcze za czasów, kiedy mieliśmy kocioł centralnego ogrzewania i na to się mówiło piec i tak to już u mnie funkcjonuje. O, widzicie, świeżo zasypane dzisiaj. Także będziemy sobie czyścić tutaj te wszystkie strefy. Ja nie wiem, czy to dobrze widać, bo na ostatnim filmiku, w ogóle, słuchajcie, to tak naprawdę będzie porządne czyszczenie dopiero pierwszy raz w tym sezonie, także to jeszcze tak naprawdę od początku, jak zaczęliśmy tutaj palić, no to tak naprawdę dopiero pierwszy raz. Także będzie trochę zabawy. Zobaczcie, jest naprawdę dużo zawalone, bo dawno nie było czyszczone. Także to wszystko po kolei będziemy sobie tutaj ogarniać. Słuchajcie, ja na co dzień tego nie robię. Jak możecie się domyśleć, specjalnie dla Was w dzisiejszym wydaniu będę czyścić kocioł. Także postaram się też zrobić jakieś przecinki, żeby Wam tutaj za bardzo nie przynudzać, ale też żebyście mogli zobaczyć, ile tego jest, jak to wygląda i co tutaj tak naprawdę się dzieje. Ostatnio miałam taki komentarz, że jest dużo nagaru, słuchajcie, i że jest czarny. No nie jest czarny, tak jak widać. Widzicie? Jest siwo. A to, co tutaj jest, o, tu tak nazbierane też, tak jak teraz zobaczycie pod inne światło tak naprawdę, to nie jest tak całkiem czarne, tylko faktycznie jest takie siwawe. No a to, co się spaliło, to co tutaj jest, to jest. Nie będę się tutaj też wymądrzać, tak, bo oczywiście też są ludzie, którzy mają dużo racji i wiedzą, co mówią. Zobaczcie, no trochę się tego nazbierało. Mówię, nie było czyszczone. Teraz, dzisiaj to jest tak naprawdę to pierwsze czyszczenie po długim, długim czasie. Cały zasobnik nam się wypalił. I dopiero teraz, patrzcie, patrzcie, jakiej to jest konsystencji. To teraz właśnie dzisiaj będzie fajnie widać, jak to wszystko się ładnie spala. Ten cały pelet, patrzcie, tu nie ma żadnych takich zgarów, tylko jest czyściutki taki popiół. Zobaczcie, no rewelacja.
Tak, wiem, że to może być śmieszne, jaram się tym. <laughs> Lubię to robić. W sensie lubię takie rzeczy, takie no nietypowo damskie, ale to już chyba zdążyliście zauważyć. Zresztą statystyki pokazują, że na moim kanale 80% oglądających to mężczyźni, także panowie, serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki, że jesteście. No i fajnie, że jest dla kogo to robić, że kogoś to interesuje. Zobaczcie, przepięknie. Dzisiaj zobaczycie, ile właśnie było czyściutkie wiadereczko. Czyściutkie, może przesadziłam trochę, ale puste. I dzisiaj zobaczycie właśnie, ile z takiego porządnego czyszczenia. Dzisiaj naprawdę porządnie wyczyszczę ten kocioł i zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj też postaram się na kilka pytań odpowiedzieć. Jakiej mocy kocioł? 12 kW. Tego się już dowiedziałam. Także 12 kW tutaj jest. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? No zobaczcie, czy to jest taki czarny zgrzew? Chyba nie jest czarny. No ja wiem, ciężko mi to ocenić. Wam chyba też będzie ciężko tutaj przez ten... W ogóle chyba powinnam zacząć od góry, nie? Mówię, nie robię tego na co dzień. Tak naprawdę cały kocioł będę dzisiaj czyścić pierwszy raz. Zobaczcie, to się aż do góry unosi. Jest takie leciutkie. Mówię, będę robić przycinki, bo znam siebie i wiem, że na pewno będę chciała, żeby było idealnie. Także łatwo nie będzie. Ja Wam zaraz tutaj specjalnie pomogę sobie latarką, bo Wy tego nie zobaczycie. O, i teraz widać lepiej. Widać? Widać. I tam wszystko wyczyścimy. Tu wyczyścimy. Tutaj są takie ślimaki. I te ślimaki też po kolei będę sobie tutaj wyciągać. O, zobaczcie. To się wszystko wyciąga. I co będę robić? I wyciorem. Mam tu taki wycior. To się pewnie jakoś też nazywa fachowo. No możecie mnie uświadomić przy okazji. I tym będziemy tutaj sobie o czyścić. I tu trzeba naprawdę ładnie, dokładnie wyczyścić. Dobra, słuchajcie, ja sobie zacznę tutaj czyścić powolutku. I zrobimy leciutką przycinkę, bo nie chcę Wam tutaj przynudzać. I takie ciekawsze momenty po prostu pokażę i będę nawijać, jak to ja mam w zwyczaju. Dobra, pokażę Wam już tutaj trzy wyciągnęłam. Biorę kolejne.
Aj, nie wiem, czy mi się uda Wam pokazać. Tutaj się pokuszę. O, powiem Wam, że ciężko tak, bez ręki. Mam nadzieję, że telefon mi teraz nie spadnie. O, jak czyszczę ślimak. Po prostu trzymam, przekręcam i tak o właśnie czyszczę. Cały ten osad, który się znajduje na ślimaku, sprężynie, ślimaku, nie wiem jak to nazwać. O, i sobie odkładam o tutaj. I tak po kolei, po kolei. Także od góry zaraz zacznę tutaj ogarniać boki i pokażę Wam za chwilę mniej więcej, jak to tam, co tutaj dalej się dzieje. Dobra, tak jak mówiłam, idzie wycior. To już jest zabawa innego kalibru. Powiem Wam, że fajnie się to robi. Trzeba tam daleko sięgnąć. Oczywiście tutaj, gdzie mogę, to jak najlepiej, a reszta pójdzie zaraz odkurzaczem. Tu nawet mój sprytny mąż skonstruował mi tutaj taką końcóweczkę. Znaczy nie mi, sobie. Sobie dobrze zrobił. Proszę zobaczyć. O, tak to wygląda. O, cyk. Wiadomo, że piec przy sprzątaniu nie może być gorący. To jest chyba oczywiste dla wszystkich. Ale tak to wygląda. Słuchajcie, też gdzieś tam wyczytaliśmy ostatnio taką ciekawostkę, że dobrze wyczyszczony piec, kocioł, że dobrze wyczyszczony kocioł i jak częściej się go czyści, to nawet o 30% spalanie tutaj się zmniejsza, więc mniej tego peletu idzie, więc to też jest niby ważne. No nie wiem, zobaczymy. Zaraz zobaczymy sobie, jak to tutaj. No, tu już jest ładnie. Od góry. Oczywiście tu już pójdzie nam odkurzaczem. Tu jest taka gąbeczka, której nie można uszkodzić. Tu, tu, więc to delikatnie robimy. No i zaraz przejdziemy jeszcze tutaj, jeszcze na te drzwiczki. Tu już troszkę obskrobałam tyle, ile mogłam. Za chwilę pojedziemy tutaj kolejne, ale mówię, mam tylko dwie ręce. No i zaraz będziemy dalej jechać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A może mi się uda teraz? No zaraz zobaczymy. Słuchajcie, no tak w pojedynkę, kurczę, teraz widzę, że ten mój mąż no, ma trochę, ma tej roboty. To generalnie już mogę odkurzaczem pojechać, ale tak chciałabym Wam pokazać właśnie, jak to tam, jak to się osadza. O, widzicie?
Takie przed i po. No i tutaj widać, że nie jest to czarne, tylko jest właśnie bardziej siwe, tak? Mówię, czasami na filmikach też no, nie widać tak dokładnie, jak to wygląda w realu. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to faktycznie wygląda to czyszczenie. Mam też do Was takie pytanie. Chciałabym się dowiedzieć, kurczę, jak to jest, słuchajcie, z osobami, które miały piece na ekogroszek i teraz przechodzą na pelet. Jeżeli jest ktoś z Was na kanale, kto ogląda ten film, odpowiedzcie mi proszę w komentarzu, jak to jest, dlaczego zmieniacie te piece, kociołki, tak, kotły, dlaczego zmieniacie te kotły na pelet, z jakiego względu to robicie, no i czy ktoś Was namawia, czy sami wpadliście na ten pomysł, czy to są względy ekonomiczne, jestem ciekawa. Co tu jeszcze ewentualnie mogę Wam powiedzieć? Było ostatnio pytanie też, muszę sobie zajrzeć, bo zapisałam. Koszt pieca, czyli koszt kotła jaki był. No to było w 2018 roku, kiedy myśmy to kupowali. I to było 12,5 tysiąca. I to jest tylko kwota kotła i zasobnika, czyli kotła i zasobnika. No i co tam jeszcze było? Było o dymie. Jaki dym? Słuchajcie, no ten dym, ja tam sobie ostatnio trochę zażartowałam, że to jest biały dym jak papież i oczywiście zaraz jak papieża wybierają, tak? I zaraz był komentarz, że pewnie mokry pelet, że i tak dalej. Nie, słuchajcie, chodziło mi o to, że nie jest to czarny dym, nie ma smrodu. Chociaż powiem Wam, jedna z koleżanek kiedyś mi powiedziała w pracy, że jej sąsiad pali peletem i że jest smród, cytuję, jak cholera. No zdziwiło mnie to, bo ja już też miałam wtedy kocioł na pelet i mówię, kurczę, no jak smród? No ale z czego ten smród? Mówię, to może, słuchaj, może mają jakiś taki współdzielny, że może tam można też czymś innym palić, nie tylko peletem. No ale ona twierdziła, że nie, że pelet, bo tam mężowie rozmawiali, więc nie wiem, albo po prostu był złej jakości pelet, albo, no nie wiem, no dziwne to było przynajmniej. No ja wiem, że u mnie tego zapachu nie ma, no nie wiem, pytałam też sąsiadów, czy coś czują, no generalnie nikt nic nie mówił, a wszyscy tutaj oprócz mnie mają pompy ciepła. No i nie wiem, słuchajcie, no nie mam takich informacji, żeby śmierdziało czy coś. Ja tego też nie czuję. Wychodzę na dwór, mam zresztą taras na górze, to też Blisko komina to no po prostu nie czuć smrodu, tak? Nie czuć. Jest specyficzny zapach, jak ktoś pali węglem, czuć jak się pali drzewem. Tutaj naprawdę jakiś taki, no może raz znikomy taki czuć było zapach jakiegoś takiego czegoś palonego, ale to nie jest taki zapach, wiecie, jakiś nie wiadomo jaki, po prostu normalny zapach spalania i tyle. Dobra, ja tutaj lecę dalej, a zaraz następne wieści i pytania.
Dobra, to teraz sobie powkładamy te ślimaki, ale dobra, może założę rękawiczkę, bo jak widzieliście przed chwilą, oczywiście łapę wsadziłam już bez rękawicy. One nie muszą iść w te same miejsca, gdzie były. Ważne, żeby były na miejscu. W sensie masło maślane, nie? Ważne, żeby były tam, gdzie mają być. O, tak powiem. Słuchajcie, już tak jak robię, ciężko mi się skupić, ale to, co się ostatnio wydarzyło na moim kanale, jak ja zobaczyłam, słuchajcie, wyświetlenia, subskrypcje, myślę sobie, co tu się odwaliło. Także widzę, że mało osób pokazuje, co ma w domu, jeżeli chodzi o kotły na pelet. Mówię, z takich technicznych rzeczy to jeszcze dużo dochodzimy do jakichś tam ustawień, takich rzeczy. Słuchajcie, jak oglądacie te filmiki, podzielcie się swoimi jakimiś tam ustawieniami. Ja wiem, że każdy dom, każda powierzchnia, użytkowanie i tak dalej, tam temperatura, że to wszystko ma znaczenie. Wiem doskonale o tym i że u każdego będzie to wyglądało inaczej, ale Na przykład ostatni wpis o powietrzu, o nawiewie. Tam jeden pan zadał pytanie, czy jest nawiew. Ja wiem, o co chodzi. Chodzi o ten nawiew taki pod kotłem, prawda? My mamy ten nawiew stąd. I słusznie to było zauważone jako kratka. Ona jest, ja wiem, 20, 40, 68, prawie no około metra od kotła. Mąż myślał o takim nawiewie tutaj, słuchajcie, spod spodu. Nie zostało to zrobione. Aczkolwiek zastanawiamy się faktycznie, czy nie zrobić tutaj przewiertu, ponieważ tutaj mamy wentylację po tej stronie w kominie. Można by to było jeszcze zrobić na zasadzie takiej rury, wiecie, żeby to szło tutaj pod spodem i taki czysty nawiew. Ale tutaj uwierzcie mi, że jak ja tutaj przez chwilę sprzątałam, tutaj jest taki ciąg tego powietrza, że wydaje mi się, że ten metr tutaj to nie jest tak dużo i naprawdę daje to radę. Normalnie ciągnie po kostkach. <clears throat> Zresztą słuchajcie, trochę mam chrypkę. Ale do sensu i do rzeczy. No to słuchajcie, nie licząc tego, co wciągnęłam w odkurzacz, a było tego no dosłownie tyle, co tutaj w rowkach gdzieś, w tych miejscach tutaj takich ciężko dostępnych i tego tutaj, no to jest tego, nie wiem, to jest wiaderko po jakiejś masie szpachlowej, ile tu może być, 10 litrów? Może nawet nie. No to zobaczcie, no to 1/4 wiaderka jest zapełniona tak naprawdę, o, spójrzcie. O, tak to wygląda. Więc no wydaje mi się, że jak na taki czas użytkowania, mówię, to jest dziś ponad miesiąc, myśmy mieli w ogóle ostatnim razem, jak robiłam filmik, mieliśmy sprzątać, ale się to trochę przeciągnęło, więc zasypaliśmy tylko troszkę tego peletu i tak naprawdę do dzisiaj to wszystko stało i dzisiaj dopiero czyściliśmy i zasypaliśmy cały, cały zbiornik. No czasami po prostu człowiek też ma jakieś tam inne rzeczy do robienia, więc generalnie napchaliśmy tylko trochę tego peletu i do dzisiaj, dzisiaj sprzątam. Jeżeli chodzi o koszty, też tam ostatnio wspominałam, że od zeszłego roku, od września, nie, czekajcie, jak to było, od kwietnia do września 2400 spaliśmy, za 2400 peletu, więc powiem Wam, nie jest tak źle, naprawdę, jeżeli chodzi o to spalanie, ale faktycznie te ustawienia nawiewu, nadmuchu jakiegoś tam, to o czym wyście wspominali, to już, że tak powiem, mój palacz w cudzysłowie będzie się tym zajmował. No gdzieś tam jeszcze pogrzebiemy, bo może faktycznie warto posłuchać mądrych ludzi.
I może warto coś tutaj jeszcze pogrzebać i poustawiać. No czego ma być tak, jak jest, nie? Może faktycznie warto to wszystko sprawdzić. Aczkolwiek tak jak no sami widzicie, no nie jest najgorszego jakby tutaj, najgorszej jakości ten popiół, nie jest czarny, tylko faktycznie jest siwy, siwo-czarny, taki nawet nie grafit, tylko właśnie taki jaśniejszy. Przy czyszczeniu, dobrze, że mój mąż tego nie widział, bo on oczywiście robi tam po swojemu wszystko. Nie wiem, pewnie u Was w domu też tak jest, że każdy ma swój system. U nas na przykład jest tak, że do kosiarki nie może się dotykać nikt oprócz mnie. Taką mam zajawkę na koszenie. Słuchajcie, uwielbiam to robić. Kosiarka jest moja i tak samo ja nie pozwalam kosić mężowi trawnika, ponieważ ja po koszeniu w dany sposób czyszczę tą kosiarkę, czyszczę ten cały pojemnik na trawę, ja go nawet myję, słuchajcie, to już jest takie nawet trochę psychiczne. Ale no każdy ma swój sposób i system. I tak samo jak zobaczy pewnie to na filmiku, w jaki sposób, jak ja to robiłam, to się za głowę <laughs> złapie, bo on na pewno robi to inaczej. No ale co, fajne doświadczenie, fajnie było to zrobić, fajnie było posprzątać. A jeszcze mi zostało trochę tutaj na podłodze syfu i zaraz włączymy piec, ogarniemy. Trochę kurzu, no nie wiem, czy nawet widzicie, nie wiem, czy to będzie widać. Widać? Nie widać nawet. Słuchajcie, no mało, mało co się zakurzyło. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o czyszczenie tego kotła na pelet. Co Wam tu jeszcze mogę powiedzieć? No słuchajcie, dawajcie znać właśnie w komentarzach, jakie są Wasze odczucia, co Wy tutaj widzicie, że może być nie tak, jak to wygląda u Was. Fajnie jest dostać taki feedback i wiedzieć, kto jak u siebie to robi. I mówię, ludzie, którzy się zastanawiają nad piecem na pelet, dawajcie znać w komentarzach dlaczego. Czy przechodzicie z innych pieców, czy po prostu Was zmusiła dyrektywa, czy po prostu taki podjęliście wybór. Był taki filmik, kiedyś oglądałam, też gościu mówił, że nigdy do nowego domu, który jest postawiony, nie dawałby pieca na pelet, bo on tylko i wyłącznie polecałby pompę ciepła albo gaz. No, życzę powodzenia w tych czasach na pompę ciepła i gaz. Ja nie mówię, że to jest złe, tak? Bo każdy wybiera dla siebie odpowiednią rzecz, ale ja na przykład widzę, że to, co myśmy wybrali, to jest akurat ok w tym momencie. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. No tak jak mówicie, ceny idą w górę, my też to widzimy.
No i zobaczymy, jak to będzie, tak? A może być różnie. Na razie póki co nie jest tak źle. Żyjemy, dajemy radę i to jest chyba najważniejsze. Powiem Wam dzięki za inspirację. Dzięki Wam czyściłam dzisiaj kocioł. <laughs> Właściwie pierwszy raz sama od początku do końca. Przeważnie gdzieś tam pomagałam, ale to była taka pomoc, że coś tam zaczęłam robić i przeważnie szłam gdzieś tam coś mieszać w garach, także tak to wyglądało. Ale fajnie za inspirację, dzięki. Powiedzcie, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, co Was ciekawi, może jakieś parametry, nie wiem, jakieś takie techniczne rzeczy, to wypytam mojego w cudzysłowie palacza i mąż mi wtedy tam mniej więcej wytłumaczy i będę mogła Wam przekazać tą wiedzę. Także pozdrawiam, słuchajcie, nie przedłużam, bo już i tak przeciągam. Nie przedłużam. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki jeszcze raz za lajki, dzięki za subskrypcję. No i że pozwalacie, żeby mój kanał się rozwijał. Jest to miłe. I będę na pewno nagrywać jeszcze jakieś filmiki. Pozdrawiam.